Nie znasz mojego Boga. Czy będziesz umiał miłować Go tak jak ja? I miłować Go we mnie?
Naucz mnie. Królowi należy się gościna.
A ubogim chleb!
Każdy dzień z tobą jest dla mnie lekcją. Raz wiary, raz wrażliwości.
Zobaczysz, od teraz Bóg będzie cię prowadził. Będziesz żył w prawdzie. Gdyby ludzie wiedzieli, jak wielką miłością darzy ich Bóg, nie byliby w stanie zabijać, ani krzywdzić kogokolwiek.
Chcę wiedzieć, z kim Bóg mnie zwiąże.
Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. To najprostsza nauka Jezusa. Nadejdzie dzień, kiedy wszyscy ludzie ją pojmą.
Życie człowieka mierzy się sumą jego dobrych uczynków,
Tak.
ale też sumą błędów.
Czego się dziś nauczyłeś?
Pojąłem swój błąd. Puśćcie ci tego żaru w sercu, Jadwigo.
Dołącz do mnie.
Widziałem Boga z daleka, w pieśniach, w ikonach. Ale teraz wiem, że On jest w głowie, w sercu, w obyczaju. Bliżej niż sądziłem. Chcę tę wiarę, by być bliżej Ciebie, Jadwigo.
Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za męża.
Dziękuję za mądrą i piękną królową.
Miałam straszny sen.
Sen Mara. Bóg wiara.
Nikt więcej wam już niczego nie zabierze. W tym Bóg. On nie ocenia wedle władzy i bogactwa, a wedle dobrych uczynków. Może najjaśniejsze gwiazdy należą do tych o najpiękniejszych sercach.
W takim razie ta największa jest twoja, Jadwiga.
Królowo przemyślsz.
Taka królowa to dar od Boga.